Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Piotr Zaręba, Pamiętnik Zootechnika, czyli zootechniczny głos w Twoim domu i oborze. Zdecydowałem się nagrać taki specjalny, króciutki odcinek, ponieważ w internecie, jak zawsze w szczycie sezonu kiszonkarskiego, krąży masa, nazwijmy to sobie, głupich, delikatnie rzecz ujmując, opowieści na temat różnych rzeczy, które można dodawać do kiszonek. Postaram się jak najbardziej skrótowo opowiedzieć Państwu, co można, czego nie powinno się robić i jakie ma to dalsze konsekwencje w naszym gospodarstwie. Zacznijmy od tak zwanych ludowych metod na kiszonkę. Pierwsza metoda, z którą bardzo często spotykamy się w internecie, to metoda polegająca na mocnym zasoleniu zakiszanej masy. Czy metoda ta ma jakieś uzasadnienie? Tak. Zmienia się ciśnienie osmotyczne cieczy, która w tym momencie będzie działać bardzo niekorzystnie na różne bakterie patogenne. Na bakterie niepatogenne, na bakterie kwasu mlekowego również będzie działać bardzo źle. Dodatkowo tak duże ilości sodu, które są w stanie zabezpieczyć mikrobiologicznie kiszonkę, są toksyczne dla krów, a już dla krów w zasuszeniu to nie ma nawet o czym mówić. Skąd ta metoda się wzięła? Dlaczego była stosowana? Otóż y, można w ten sposób zabezpieczać siano, takie, które nie do końca doszło, co zabezpiecza je przed wytworzeniem się wysokiej temperatury i przed samozapłonem. I w, takich, w takim przeznaczeniu, czyli do zabezpieczenia siana, sól kuchenną możemy stosować, ale to jest jeden, jedyny wyjątek od zasady, czyli sól nie. Lecimy dalej. Drugim dodatkiem, który bardzo często się pojawia, jest serwatka. E, czy jest to dobre rozwiązanie, czy nie? I tak, i nie. Serwatka sprawdzi się tam, gdzie mamy zbyt suchą kiszonkę. E, Kiszo- serwatka sprawdzi się tam, gdzie mamy małą ilość cukrów w zakiszanej masie, czyli powiedzmy w przypadku roślin motylkowych, w przypadku lucerny, I jeszcze jeden warunek musi być spełniony, żeby serwatka się sprawdziła. Może mieć ona najwyżej kilka do kilkunastu godzin od zakończenia e, okresu chłodniczego. Jeśli ta serwatka powstała nam dwa dni, zanim ją wlaliśmy w silos, to od połowy drugiego dnia w zasadzie pompowaliśmy tylko klostridia, z którymi powinniśmy walczyć, i ta serwatka więcej nam szkodziła niż pomagała. Więc serwatkę możemy zastosować pod warunkiem, że będzie naprawdę świeża. Następny punkt, który trzeba omówić, o którym się bardzo często mówi, to melasa. Melasa, czyli odpad po produkcji cukru. W naszym, w naszych warunkach będzie to melasa buraczana. Zawiera dużo potasu, zawiera dużo cukrów innych niż glukoza. Cukrów pochodnych glukozy tam jest około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent, zależy jaka technologia została użyta do wytworzenia cukru. Melasa generalnie podwyższa nam liczbę cukrową kiszonki, ułatwiając zakiszanie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, podnosi jej smakowitość, bo nie wszystkie te cukry nam przefermentują do kwasów, a poprawią, mogą poprawić smak kiszonki. I trzecia rzecz, dawka, dawka, dawka. Jeśli dodajemy to do standardowego balotu z lucerny, który waży powiedzmy tam sto dwadzieścia w granicach sześćset pięćdziesiąt do siedmiuset kilogramów, to musimy pamiętać, że około dziesięć kilogramów czystej melasy powinno znaleźć się w balocie, żeby to w ogóle miało jakikolwiek sens. dziesięć kilogramów w postaci czystej melasy nie podamy, więc musimy mieć urządzenie, jakąś pompę z, roz-, z odpowiednią końcówką, która powiedzmy na, te jedną, na tego jednego balota poda nam trzydzieści czy czterdzieści litrów roztworu wody z melasą. Także ma to sens, ale pamiętajmy o ilościach i pamiętajmy o cenach. Kolejna grupa dodatków to kwasy i ich sole. I zacznijmy od kwasów o najniższej liczbie molowej, czyli od kwasu mrówkowego, z kwasów organicznych, bo kwasów nieorganicznych nie ma w ogóle sensu stosować. Mamy kwas mrówkowy, mamy kwas mlekowy, mamy kwas octowy, propionowy i tak dalej, które możemy kupić lub możemy kupić ich sole. Szczególnie to jest ważne w przypadku soli kwasu propionowego, soli kwasu mrówkowego, soli kwasu benzoesowego, soli kwasu sorbowego.
Większość z tych kwasów jest kwasami nieselektywnymi, za wyjątkiem kwasu propionowego, i po prostu tłucze wszystko. Kwas propionowy jest bardziej selektywny, ale ma za to słabsze działanie. Kiedy powinniśmy stosować kwasy? Przede wszystkim na zabezpieczenie ostatniej warstwy w silosie, jako taką folię chemiczną, można powiedzieć, która zabezpieczy nam te najbardziej narażone na kontakt z powietrzem elementy pryzmy. Możemy też zastosować kwas, bo wtedy się to finansowo nam opłaca, przy nabijaniu rękawa w formie C C M-u bądź kiszonego samego ziarna zbóż. Wtedy, kiedy nie jesteśmy pewni, czy ta wilgotność jest wystarczająca, wprowadzenie różnie, w przypadku różnych kwasów od siedmiu do nawet jedenastu kilogramów czystego kwasu na tonę zabezpieczonego ziarna daje nam pewność, że takie ciut przysuche ziarno nam w tym rękawie nie będzie gniło, nie będzie pleśniało. Natomiast używanie kwasu do całości pryzmy mija się, no mija się z jakimkolwiek sensem i finansowo, i, no i pod względem logiki. Jeśli chodzi o stosowanie, bo spotkałem się też z czymś takim jak wlewanie kwasu na już gotowy balot do środka. Po pierwsze, jeśli da się w ogóle wlać go tam, a nie będzie on stał na wierzchu i się rozleje po powierzchni, to ten balot jest już do wyrzucenia, bo nie został prawidłowo zbity. Po drugie, nie wiem, kto kiedyś komu wcisnął ciemnotę, ale w niektórych rejonach spotyka się takie praktyki. Jeśli chcemy zabezpieczyć dodatkowo, można przed owinięciem kwasem propionowym bądź propionianem amonu, bądź z którymś z nieselektywnych soli kwasu, czyli z pochodnymi z, z kwasu sorbowego czy benzoesowego można zabezpieczyć, ale też przeliczmy, czy nam się to opłaca. Tematu samych zakiszaczy nie będę poruszał, bo wydaje mi się, że powiedziałem na ten temat dostatecznie dużo w odcinku, gdzie zwiedzałem fabrykę Laktozan w Austrii. Więc nie dajmy się robić w balona. Pamiętajmy, że to, że kiedyś coś było do czegoś użyte, nie znaczy, że było użyte prawidłowo. Jako ciekawostkę mogę Państwu powiedzieć, że pierwsze udokumentowane spożycie herbaty na ziemiach polskich wyglądało w ten sposób, że mm, pewien szlachcic, który był oficerem w służbie brytyjskiej, przysłał do domu paczkę z herbatą. A więc pierwsza herbata, co ciekawe, trafiła do nas z Anglii, nie z Rosji.
Natomiast nie dołączył do tego prawidłowej instrukcji obsługi. Więc liście herbaty, one były wtedy niefermentowane, to była bardziej zielona herbata, zostały ugotowane, po czym odcedzono to i podano jako sałatkę z bitą śmietaną. Więc nie róbmy podobnych numerów na kiszonkach, bo nas na to nie stać. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia następnym razem. A, i mała prośba, e, ponieważ staram się o zwiększenie zasięgów e, mojego kanału, tak jak wszyscy e, nagrywający na YouTubie, bardzo proszę o jakiś komentarz, e, łapkę w górę, łapkę w dół, ale na YouTubie, nie na Facebooku, ponieważ jedno z drugiego nie przechodzi. Was to nic nie kosztuje, ja też na tym nie zarabiam, natomiast docieram do większej liczby osób i mam wrażenie wtedy, że ta moja misja krzewienia wiedzy z zakresu zootechniki jest lepiej realizowana. Na razie.